Do szkolnego koła czytelniczego należy pięćdziesięcioro uczniów. Opiekun koła zebrał dane dotyczące liczby książek przeczytanych przez tych uczniów w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I tutaj widzimy te dane. Do obliczenia mamy średnią arytmetyczną liczby przeczytanych książek oraz medianę liczby przeczytanych książek w tej grupie. Zaczynamy od średniej. Jeżeli nie wiemy, co to średnia, to lecimy na stronę dwadzieścia dziewięć w tablicach matematycznych i możemy sobie tutaj poczytać. A więc bierzemy liczbę przeczytanych wszystkich książek przez liczbę uczniów. pięć razy cztery plus osiem razy pięć i tak dalej, jak mówi tabela. Dzielimy to wszystko przez ilość uczniów, czyli pięćdziesiąt. Dodajemy na kalkulatorku, wyszło mi trzysta dziewiętnaście, dzielimy to przez pięćdziesiąt i dostajemy sześć trzydzieści osiem. Czyli taka jest średnia przeczytanych książek na jednego ucznia. Teraz zajmiemy się medianą. Jeżeli ktoś nie pamięta, czym jest mediana, to lecimy na stronę trzydziestą i tutaj mamy opis oraz potrzebne wzory. Jeżeli n jest nieparzyste, to korzystamy z takiego wzoru. Jeżeli jest parzyste, to z takiego. Nasze n jest parzyste, bo ilość uczniów wynosi pięćdziesiąt. N dzielone na dwa to pięćdziesiąt podzielić na dwa, czyli dwadzieścia pięć. Więc musimy wziąć dwudziesty piąty wyraz. A tutaj mamy dwadzieścia pięć plus jeden, czyli bierzemy dwudziesty szósty. Jaki jest dwudziesty piąty wyraz tego szeregu? Tutaj mamy pięć i osiem to już trzynaście i dwanaście to dwadzieścia pięć, czyli właśnie dwudziesty piąty wyraz to szóstka, a kolejny to siódemka, czyli będzie jedna druga razy sześć plus siedem. trzynaście podzielić na dwa to się równa sześć i pół. I taka właśnie jest mediana liczby przeczytanych książek w tej grupie.